Księga Prawa, technicznie nazywana Liber Al vel Legis. Wprowadzenie. Pierwsza księga. Tę oto księgę podyktowano w Kairze w ciągu trzech następujących po sobie dni. ósmego, dziewiątego i dziesiątego kwietnia roku tysiąc dziewięćset czwartego, między południem a pierwszą po południu. Jej autor nazywał się Aiwassem i głosił, że jest wysłańcem Hor-Par-Krata, że jest posłem sił rządzących we współczesnej dobie tą planetą, co będzie potem wyjaśnione. Jakże mógł dowieść, że był w istocie bytem wyższego rzędu od rasy ludzkiej, a przez to uprawomocnionym do władczego mówienia? Jasne, że musiał ujawnić wiedzę i moc, której jak dotąd żaden człowiek nie posiadał. Swoją wiedzę przekazał głównie przy użyciu szyfru czy też kryptogramu w pewnych ustępach. Szyfr ten pozwolił mu przedłożyć zawiłe i tajemnicze fakty, w tym takie zdarzenia, które już miały miejsce oraz takie, których żadna istota ludzka nie mogła być świadoma. W ten sposób w samym rękopisie znalazł się dowód potwierdzający jego roszczenia. Dowód, który nie zależy od żadnego świadectwa ludzkiego. Interpretacja tych wersów wymaga nie tylko wielkiej erudycji, ale też wieloletniej praktyki, a i tak trzeba będzie sporo się napracować. Wystarczająco dużo już odkryto dla uzasadnienia twierdzeń zawartych w tej księdze. Nawet najwięksi sceptycy będą zmuszeni przyznać jej rację. Poruszone tutaj problemy należy jak jest studiować pod bacznym okiem mistrza Teoriona, którego lata ciężkiej pracy doprowadziły do oświecenia. Z drugiej strony język księgi jest w przeważającej mierze nadzwyczaj prosty, jasny i ożywczy. Nie da się jej przeczytać i nie być dotkniętym do głębi swego jestestwa. Nadludzka moc Aiwassa objawia się za pośrednictwem napływu jego mistrza i księgi w wydarzeniach potocznych, a historia w pełni uzasadnia wysuwane przez nią roszczenia. Fakty te może docenić każdy, lecz lepiej można je zrozumieć z pomocą mistrza Teoriona. W pełni drobiazgowy zapis wydarzeń prowadzących do podyktowania tej księgi wraz z faksymilią reprodukcji manuskryptu i esejem mistrza Teoriona można znaleźć w Equinox of Gods.